Hej, cześć widzowie, na nowym odcinku na kanale Kłaczek. No i co? W dzisiejszym odcinku opowiem wam 27 ciekawostek o Hiszpanii. Ale jeszcze przed tym muszę wam podziękować za odbiór pierwszego filmu. No i ogółem wielkie dziękuję. Mam nadzieję, że ten film będzie o wiele lepiej zrobiony niż poprzedni. No i co? Zaczynajmy. Mało kto by się spodziewał, że w Hiszpanii jest najwięcej dawców organów. W samym 2022 roku było ich 5383, co daje wynik 46 darczyńców organów na milion mieszkańców. Co ciekawe, najczęstszymi przeszczepami są przeszczepy nerek. Dla porównania w Polsce jest to 1399 w tym samym roku. Macie jakieś swoje przesądy? Hiszpanowie też. Mianowicie, według ich wierzeń w noc sylwestrową powinno się zjeść 12 winogron, ponieważ będzie to skutkować szczęściem na cały rok. Za to nieprzestrzeganie tej reguły grozi pechem. Język hiszpański jest drugim co do popularności językiem świata. Używany jest w 135 krajach przez 480 milionów ludzi. Co ciekawe, w Hiszpanii nie ma tak, że stolica jest częściej odwiedzana jak w Polsce, lecz na odwrót. Barcelona jest bardziej odwiedzana od Madrytu. Średnio Barcelonę odwiedza około 15 milionów turystów, gdzie Madryt 6 do 7 milionów. Lubicie plażować? Jedźcie do Hiszpanii, bo będziecie mieć tam 8000 kilometrów miejsca do plażowania. Nie lubicie gęsto zaludnionych krajów? Jedźcie do Hiszpanii, bo tam jest najmniejsze zaludnienie na kilometr w całej Europie Zachodniej. Co ciekawe, owy kraj nie uczestniczył w żadnej wojnie światowej, ani pierwszej, ani drugiej. W Hiszpanii około 40% mieszkańców jest w przedziale wiekowym od 17 do 24 lat. Dla porównania w Polsce jest to jedyne 22%. Jeżeli pijecie dużo oliwy z oliwek, to prawdopodobnie piliście ją właśnie z Hiszpanii, ponieważ ten kraj produkuje około 44 Procent światowej oliwy z oliwek. Jeżeli chcecie, to po Hiszpanii możecie chodzić nago, gdyż nie jest to karane. W hiszpańskim hymnie nie znajdziecie żadnych słów, tylko samą melodię. Hiszpania, mimo że pozory mogą mylić, jest bardzo górzystym krajem. Przez co znajduje się na drugim miejscu najbardziej górzystych państw w Europie, tuż po Szwajcarii. Hiszpania to bardzo rewelacyjny kraj. Kurde, wiecie, o co chodzi. Kraj Europy, ponieważ jako pierwszy zakazał palenia w miejscu pracy. Hiszpania, mimo że bardziej gustuje w czerwonym winie, to znajduje się tam więcej tłoczni białego wina. Trasa pomiędzy dwoma hiszpańskimi miastami, a mianowicie pomiędzy Madrytem jak i Barceloną, jest najczęściej używana przez samoloty tygodniowo na całym świecie. Pióro, czyli zmora każdego ucznia w podstawówce, powstała 1400 lat temu w owym kraju. Najwyższa góra tego kraju, a mianowicie Teide, nie znajduje się na Półwyspie Iberyjskim, lecz na wyspie Teneryfa. W Hiszpanii nie ma tak jak w Polsce, że jest 12 wypłat, tylko 14. To wszystko jest dzięki podwójnym wypłatom w okresie Bożego Narodzenia, jak i lata. W Hiszpanii mieszkają makaki, czyli jedyny gatunek małp, który znajduje się w Europie. Co ciekawe, makaki nie mają ogonów i się znajdują tylko w Hiszpanii. W Madrycie znajduje się drugie największe metro tuż po londyńskim. Hiszpańska turystyka jest drugą największą turystyką na świecie. Średnio rocznie generuje Hiszpanii 40 miliardów euro. Dobra, ale jak już oglądasz film, to weź zostaw subika, lajka, jeżeli podoba ci się tego typu content i możesz napisać w komentarzu, jak oceniasz film oraz co mogę zmienić, bo pamiętajcie, rozwój kanału może tylko być dzięki waszej pomocy. Mało kto wie, lecz takie środki jak tytoń, pomidory, awokado czy ziemniaki, kakao też, były importowane do Europy przez Hiszpanię. Mało kto wie, lecz Hiszpania jako jedyny kraj graniczy z Afryką. Graniczy dzięki małemu przylądkowi zwanemu Ceuta.
930 km. Taką długość ma rzeka Ebro, czyli najdłuższa rzeka w kraju Hiszpanii. W tym kraju jest taki duży popyt, jak i produkcja owoców morza, że można je kupić nawet na lokalnych targach. Mało tego, turyści, którzy przyjeżdżają do Hiszpanii, mogą skosztować takich egzotyków, jak na przykład rekin. Hiszpanowie wynaleźli kalkulator. Jego twórcą był Ramon Vrea i stworzył go w 1878 roku. W Hiszpanii znajduje się 5 drapaczy chmur, czyli budynków powyżej 100 metrów wysokości. Dla porównania w Polsce jest ich aż 19. Co ciekawe, najwyższym drapaczem chmur w Polsce jest Warsaw Tower, który ma ponad 300 metrów wysokości. A w Hiszpanii jest to Bali, drapacz chmur o wysokości 210 metrach. I to było właśnie 27 ciekawostek o Hiszpanii. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zachęcam do dania łapki, jak i subskrypcji oraz napisania w komentarzu, co mogę poprawić, co mogę zrobić lepiej. I jeszcze taka karta informacyjna. Dzisiaj będzie live o godzinie 17. Ogółem są live'y prawie codziennie. I odnośnie jeszcze tego filmu, legendarnego filmu o bombach atomowych, no to ten film będzie raczej <laughs> za tydzień. No i co? To by było na tyle. Siemanko, cześć, papa widzowie.